Hamburg. dziewiętnastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rocznica beatyfikacji trzech kapłanów w Warszawie. Rocznica poświęcenia kaplicy Świętej Tereski przez biskupa Rosponda dziewiętnastego czerwca w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Organizację budowy kaplicy Świętej Tereski organizował Stanisław Tomaszewski z Poznania, założyciel Gazety Bydgoskiej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W tysiąc dziewięćset ósmym roku, siedemnastego sierpnia, wydał mapę Polski za czasów panowania Sobieskiego, obrońcy Niemców przed skurczeniem. Ulica Świętego Krzyża siedem, Kraków. Już wtedy był znany Jezus Miłosierny, który ukazał się trzynastego grudnia w tysiąc siedemset siódmym roku w klasztorze Świętego Kazimierza w Krakowie, klasztorze reformatów franciszkanów, do których Stanisław Tomaszewski w drukarni Róż Świętej Teresy drukował brewiarze. Jesteśmy w szpitalu Matki Bożej, przejętym przez masonerię. Na osiemnastego czerwca wydano nową katolicką gazetę. Na zdjęciu mamy burmistrza Hamburga, który w sto pięćdziesiątą rocznicę powstania tego szpitala zapomniał, komu służy. A służy władcom świata, Wartburgowi. Jest umieszczony na swojej pozycji nie przypadkiem. W ratusz dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miała być sześćset sześćdziesiąta szósta rocznica uczty świętego Macieja w tym ratuszu. Obecnie w ratuszu mamy burmistrza Burmistrz Czenczał urodził się dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. W tym samym dniu, kiedy w Ostrowie Wielkopolskim urodził się ksiądz Michał Woźnicki, wybrany przez Matkę Bożą do swojej misji. Tutaj mamy obraz księdza Franciszka Stocka, pokazujący seminarium duchowne, które powstało w obozie koncentracyjnym dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tego dnia zwolniono z Dachau sto czterdzieści jeden prominentów. Wśród nich był biskup Neuhäusler, urodzony w Dachau, przy Dachau, dwanaście kilometrów stamtąd. Więzień Dachau, biskup Neuhäusler, więźniem Dachau numer dwadzieścia sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt został dokładnie jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy w Hamburgu zamordowano biskupa Leona Wetmańskiego, który bierzmował siostrę Bieniek w Płocku dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące, tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Dzisiaj jestem tutaj z milionami, którzy się patrzą za nas, bo sprawa nasza, to co się dzieje teraz, zaczęła się od chrztu, nie od bierzmowania. szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset trzynastego roku, kiedy w Moskwie założono Solidarność, biskup, arcybiskup Julian Nowowiejski bierzmował dwunastoletniego Stefana. Jego kuzyn Andrzej, prawnik, jest odpowiedzialny za likwidację Polski, za likwidację kapłanów, za Katyń.
Za prawo, które jest używane do dnia dzisiejszego. Mówię to jako świadek, bo jego dekret z trzydziestego pierwszego sierpnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wydany w Moskwie do ścigania zbrodniarzy hitlerowskich używa się dla likwidacji Polaków. W tym samym układzie jest też ten przestępca, który urodził się czternastego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Osnabrück. Tu jest świadectwo biskupa Neuhäuslera z siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku z Dachau. Tak było w Dachau. Pisze, że jest niemożliwością przekazać prawdę. Dachau, miasto i obóz koncentracyjny zostało przyjęte osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy w Hamburgu zaostrzono przepisy sanitarne, kiedy ogłoszono, że jedynym świętym jest Jan Paweł drugi. Wcześniej w Kłodzku byłam na konferencji dla rodziny. Moja przyjaciółka Janina Fetlińska, senator, to organizowała. Spotkałam tam wspaniałego księdza. Wszyscy zginęli dziesiątego kwietnia. dziesiątego kwietnia w dwa tysiące dziesiątym roku. Jest tutaj Świętej Rodziny pod patronatem również księdza biskupa, arcybiskupa Kazimierza Majdańskiego.